Pokonaliście dzisiaj w Ekstra Pucharze Superligi Tenisistów Stołowych Armadę Silesię Miechowice 3-0. Możesz przyznać, że prawdziwy Grodziski Ekspres przejechał przez drużynę z Miechowic.
No, jesteśmy mile zaskoczeni, że jesteśmy w formie i zagraliśmy tak bardzo dobry mecz całej drużyny, tym bardziej, że będziemy grali z tą drużyną w play-offach pierwsze mecze. Na pewno nie będą to tak łatwe jak ten. Cieszę się bardzo, że wszyscy sobie jesteśmy w formie i przygotowani dobrze do tego ekstra pucharu.
Ty pokonałeś 3-0 Wang Chena, jednego z najlepszych tenisistów stołowych rozgrywek. Musisz być zadowolony ze swojej dyspozycji.
No, jestem zadowolony bardzo, że wygrałem ten pojedynek. W dosyć bardzo łatwy sposób, tak cały czas mi wszystko praktycznie wychodziło i stąd może taki wynik. Cieszę się bardzo, że wygrałem właśnie z Wang Chenem i to otworzyło nam drogę do zwycięstwa.
Jutro finał z drużyną z Ostródy. Jak trzeba będzie zagrać, żeby ten puchar trafił do Grodziska Mazowieckiego?
No, na pewno nie będzie to łatwy mecz, bo dwa mecze graliśmy z tą drużyną, jeden mecz wygraliśmy, drugi mecz przegraliśmy. Jest tam bardzo dobrze grający Janek. Cała drużyna Szarmachów, braci jest też bardzo dobra, no i nieobliczalny Malicki, także no, na pewno będzie to ciekawe spotkanie. Jeżeli zagramy na takim poziomie, jak dzisiaj zagraliśmy, to ten mecz powinniśmy wygrać.
Zapytam się jeszcze na koniec o Twoje zdanie na temat, Twoją opinię na temat rozgrywania meczu w systemie na wiele piłek. Ułatwia to Wam grę? Jak Tobie się grało przy takim ustawieniu?
No, dla mnie dzisiaj się super grało, tym bardziej, że wygrałem ten pojedynek. No, troszeczkę mi to nawet ułatwia, bo nie muszę chodzić po piłkę, nie mam za dużo myśli, tylko po prostu wiem, co mam grać i podchodzę, serwuję. Myślę, że to jest w dobrym kierunku zmierza i cieszę się, że to dzisiaj wypróbowaliśmy.
Chciałbyś, żeby może tak w rozgrywkach zostało na dłużej?
Myślę, że dla mnie to nie ma żadnego problemu. Ja lubię zmiany na lepsze na pewno.
Dziękuję.
Dziękuję.